Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Wolny dzień, co? No wolny, wolny, ale ja tu widzę, że faworek ma drugi z rzędu wolne. To już nie jest wolne, tylko to jest strajk. Albo jakoś takoś, no. Padało w nocy. Ze stołu. Nie no dobra, wolne, może sobie. Chodź, chodź. Już na wieży sobie siedzisz. Tak. Kurczę, jak słyszycie, u mnie te zatoki pełne. Zatok. No dobra, zobaczymy, no. Zobaczymy, jeszcze jest wcześnie, to nie będę trąbił, ale jak coś, to lecimy tam do... <laughs> Znaczy jedziemy <laughs> do Niny. A jak Nina powie, że nie, no to coś innego się dzisiaj mówię, no. To ja myślę od 3,5 roku, jak tu zrobić 2 dni wolnego. W ogóle myślałem 3 lata, jak tu zrobić jeden dzień wolnego. A tu se gościu pyknął 2 dni z marszu i pod rząd w ogóle. Dobra, nie przeszkadzam. Wstaję. A, jeszcze chciałem. You gonna make a breakfast or you wanna buy? You make? What you gonna make?
I don't know.
Can I make a video?
No.
<laughs> Not too much salt, okay?
Okay.
<laughs> Dzień dobry.
<laughs>
Kotów więcej niż pcheł. <laughs>
Oh, it's so cute.
No już, no już. So, they gonna take it tomorrow?
No.
Kurczę, zobaczcie, see the show this. The medicine. Mam polipirynkę, ale co, zapomniałem już, mnie tu wszystko boli w plecach. Idź tam w cholerę z tym przeziębieniem from you, eh?
Mm.
No i od motorka wtedy.
<laughs>
Ile to, 2 dni temu, tak? Co się zamoczyłem, w sensie padł deszcz. To mnie przewiało. Ja czułem, jak jechałem na tym motorku, no to jak słodziutka. <laughs> To jest Bartłomiej. <laughs> No ale słodziutki jesteś, tak. <laughs> Ja oczywiście paluch syna mi tam polewa, polej utlenioną. Put the water.
Put already.
<laughs> No dobra, ale to trzeba te na bieżąco iść to w cholerę z tym wszystkim. Puszką się zaciąłem, a puszką wiadomo, jak się goi. No już, no tak.
Bye.
Bye bye. Mówię, idź kup te kurczaka czy coś. Co? You gonna buy chicken?
Yeah.
Bo przecież sypię tych. No. <laughs> Mareczek się załapał. <laughs> Ale Mareczek jakoś taki ma swoją osobowość, no tak bym powiedział. Dobra, kup tego kurczaka, niech coś zjedzą normalnego w życiu. No. Jezu. No i co? Co kupiła? Gdzie wydała pieniądze? Dobra, idę. Ja tu tu jakieś badziewie, ale mnie połamało. Nery mnie bolą jakoś. Czy nery? Okej. A, dobra.
They for the rasa.
Okej. Patrz, ma?
Smiley.
No nic, no. Warunki bojowe. <laughs> Koty jedzą też jak na tym. No dobrze, okej. But look, because they don't touch.
Okay, bring this come. Please.
No, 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 leave it, leave it. When they really hungry, they eat. Dobra, ale czyściutko. Czyściutko dlatego, że wczoraj nie było ludzi. <laughs> No nie będę przecież kłamał, no. No people yesterday, yeah? So maybe, I just say maybe, we take 2 days off. Bo to poniedziałki też są jakieś takie, no film powstał, nie lubię poniedziałku, no więc o czym to w ogóle? Jak mam się bić z koniem, <clears throat> jak już nawet film powstał. Taki, także. O! Czekajcie. Wietnamczycy się wynoszą? Nie, poczekajcie, to jest. Nie, nie, to jest inny jakiś. Bo tu są. Czyli tu. A ci się wynoszą. Ale w sumie ja tam ich <laughs> nigdy nie widziałem w środku, więc. No dobra, nieważne. No cóż, także koty wreszcie. No, znaczy ja myślałem, że wreszcie dostanę mięcho takie. No ale z drugiej strony farmowe jakieś. Może lepiej nie. Może z puchy będzie lepsze.
O! No chodźcie, w ogóle ja... A, bo ja zamykam, dlatego że są te maluchy. Chodź. Chodź druga. Znaczy Sina zamyka. I ma rację, no bo te maluchy takie są, to wiadomo gdzieś, a to nie nasze koty już. Więc nie daj Boże, żeby tam gdzieś odleciały. To co to są? To są te Chińczyki, nie? Te samochody. I ten. I by był problem. No tak to sobie siedzą w środku. Fajne kociaki. Już nawet mi się spodobały, że prawie bym je wziął do środka. O! Nie no, kocyku. No to moje to dachowce tam nie potrzebują wygód. <laughs> Ale to ja specjalnie uczę, żeby przetrwały jak trzeba, nie. Że ten. No. O, i dżemka. A jeszcze śniadania nie było. Kurczę, no słyszycie. Dobra, zobaczymy co dalej. No dobra, ja nic nie mówię, bo nie jestem rzędą. Ale no i co? How much time you need? Bo mi literki podskakują w laptopie.
One hour.
Dzień wolny, a tu... What?
One hour.
One hour. No dobra. I że co teraz? Kurczak dzisiaj na śniadanie? The chicken for breakfast?
Yeah.
Jezu. Dobra, nie wtrącam się.
Tak nie.
A, tu jeszcze Sina kupiła, bo jak pojedziemy, to pojedziemy, jak nie pojedziemy, to oczywiście zjemy. Albo <laughs> zjemy, no nie zjemy, tylko zjedzą. No już, już, dobra. Cinaj. Tam to było, nikt nie chciał. To już jest jedna. Wyszły na spacer, dlatego nie ma. No mówię, te drzwi muszą być zamknięte, to mnie denerwuje, bo ja lubię, po to są drzwi, żeby je otwierać, a nie zamykać. Lub właśnie zamykać. No dobra, ale tak czy inaczej. No, właśnie dlatego nie chcę otwierać. I Sina ma rację, żeby mat nie uciekł, bo jak mat ucieknie, to <laughs> Jezu, to nawet moja wyobraźnia tego nie obejmuje. No co? Nie widać, że mat zrelaksowany jest bardzo.
Wczoraj nikogo nie było. Poczekajcie, bo... Mówię, wczoraj nikogo nie było. <laughs> No już pojadła trochę. Dobra, kończę, nie przedłużam. Czekam na to śniadanie, bo przecież ista jeszcze jakimś gingerem, znaczy tym. Jak to się nazywa? Nie żeńszeń, tylko jak to jest po polsku? O. See? Why you cut these? Maybe. Potem w zęby wchodzą te połamane kostki, co? Dobra, nie wtrącam się. Już słyszę krytykę, czuję tą krytykę przez radiowęzły. O, mówię. Goście przywieźli. A Krzychu zapomniał wziąć wczoraj. No dzisiaj wezmę. Tylko czy to pomoże dzisiaj? <clears throat> No nic, przepraszam jeszcze raz za te chrum... O, jest malutka, to Bartłomiej. Śpią jak byki. Tak, a tu Marek na świecy. No tak. Na Pragie. Trzeba iść na Pragie. <laughs> Ja miałem ciocię na Pradze i pamiętam kiedyś ciocia mówi, tam niedaleko Różyckiego tak naprawdę. Jak ona była ta ulica? Chmielni? Nie, jakoś zapomniałem. W każdym razie kiedyś się mówię, ciociu, a ciocia zawsze swoją w zębach i ten. I ja mówię, ciociu, ale jak tam wyjdę czy coś, nie przejmuj się, Krzysiu, swoich nie ruszają. No więc widocznie ciocia dała cynę tam na podwórzu, że okej, nie? Nie, nigdy tam mi się nic nie zdarzyło, muszę przyznać. A do Różyka było, no nie wiem, no 400 metrów, może 500, to wszystko. No, także taka jeszcze mi się przypomniało. Idź tam w cholerę, 5 kotów teraz. Nie walcz. On chce już być... Mariusz chce... Nie, Marek cię pogoni. Czekajcie. A nie, to jest... No dobra. Gdzieś tam między sobą bez słów. O, tu jest Marek. Bez słów się dogadują. Pola! Jezu. Nic, ja tam na to wszystko muszę patrzeć. O, tu jest maleństwo. <laughs> Jeszcze się jakiś pasek zaplątała, że tu jej lepiej. No już.
To już ma takie trzykolorowe ubarwienie. Co prawda bardziej mi się mata podoba, ale też ciekawe. Dobra, już się gryzą. Już pokazują, gdzie kto i co i jak. No dobra, no. Pokazują, to pokazują. Niech się dogadają. Dobra, kończę, bo zaraz wyjdzie godzina z odcinka. Dobra. Idę, bo słyszę i czuję. Paluszka jeszcze pokażę. <laughs> Tak żeby w tradycji. Ten. O, czuję czosnek przypalony. No i co? But with the rice? Yeah. Czyli z ryżem. No dobra, but put something green, no?
No.
No? Dobra, nie wtrącam się.
I have here.
Ja wiem, znaczy, I know, but for the color. No, że nie, no to jak nie, to nie. Dobra. O, no właśnie o tym mówiłem, nie? Jakieś takie, jak to się mówi? Dress, nie dressing, jak to się mówi? Garnish. Jezu, człowiek wszystko pozapomina w tej Kambodży. Tylko kokosy i kokosy. <laughs> A Sina mówi, okej, come. Ale to tak, że Ordnung, na baczność, nie? No dobra. Trzeba jeszcze szybko zamknąć. No dobra, jemy tego kuraka. Sina, but I need chusteczkę jakieś potrzebuję. No, może być, no. <laughs> Mój dziadek miał <laughs> taką szmaciankę do wycierania nosa i ja się nigdy od małego nie mogłem nadziwić, jak on tam, że mu się tam nie cofa, nie? No ale wtedy nie było chlorowanych. Okay, thank you. So we eat now, right? Thank you.
Oh, tomorrow.
<laughs> Thank you.
Bye bye. You eat for her, but you eat for her.
Ja nałożyłem. What?
I'm not eat yet.
Nie, no problem.
Too much salt or no salt, I don't know.
Okej.
Oh.
No właśnie, jak to się ten ginger, że nie żeńszeń, tylko jak to było?
A może nic nie było, tylko mnie się wydało.
Bye.
Bye. Ja chciałem tylko powiedzieć, że... No i co? Ojej, tak? Prostowanko? Magnezu może dodać? Czy tam czegoś? Co tam się daje? Magnez chyba na mięśnie. No i co? Dobra, my jedziemy zaraz. Ja jeszcze sobie drzemkę zrobiłem. A co? No w końcu wolno, nie? Taką... Bo tak jakaś... Klapnięty jestem, ta pogoda jakaś taka nie tego. No ale okej, ja drzemkę, godzinkę, a tu proszę. Strajk, <laughs> 2 dni zamknięte. Nie, nie, nie. No to trzeba zwołać osiedlowe, znaczy przynajmniej uliczne zebranie jakieś. Gdzie pan Faworek jest? Koniec. Babci srania. Marek, decyduj. Dobrze, dobrze, bez śmichów, chichów. A, nie wiem, czy już pokazywałem, czy nie. Pokażę jakoś uszczerbkiem, bo zaraz wszyscy poklatkowo. Czekajcie. A nie, pokazałem imię. Jezu. No tak czy inaczej od razu wszyscy zobaczą, że generał. Tyle przyszło. To nie jest tak źle, no. Znaczy, a jeszcze siebie pokazałem z brzuchem, ale bez koszuli. Za dużo, żeby... Jak to było? Za mało, żeby żyć, za dużo, żeby umrzeć. Jakoś tak. No, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Aczkolwiek wcześniej miałem klientów na pokojach. No coś tam na pewno używali. Mówią, że nie, ale pewnie używali. I chyba prawie to samo przyszło. Idź to w cholerę. Ile by człowiek nie... Ten to i tak przyjdzie to samo. No tam... Kto tam jest ten... <laughs> Bajtek czy jakiś inny. Kto tam rządzi tymi prądami? Nie, Bajtek taka gazeta była. No dobra, no tak czy inaczej. Dobra, idziemy, idziemy, bez śmichów, chichów. Ja oczywiście przez ten nos. Możliwe. Możliwe. Zobaczymy, jak będzie po braciach, Ninach i tak dalej. My się dzwoniliśmy. Nina powiedziała, że 2 godziny jej nie będzie. Znowu ją tam wezwał do pracy. No któż, no pracodawca oczywiście. No dlatego jedziemy teraz, no co tam. Ja mógłbym sobie pojechać wcześniej i pogadać z, jak to teraz powiedzieć, z Olegiem. Chyba tak powinno być poprawnie. No ale znowu ta by Sina się gdzieś tam nie wiedziała, co z sobą zrobić, więc odczekaliśmy tą niby ten czas, co Nina wraca. No i jedziemy teraz. I tak, znaczy <laughs> Ta pogoda taka, jakaś nie taka, no. No dobrze, no potem, jak dojedziemy. Bierzemy, ja mówię, jedźmy motorkiem, ona tuk-tukiem, bo ona się boi, że za dużo herbaty można wypić, ale ja się boję znowu, że tam gdzieś i nikt nie przyjedzie potem. No dobra, no tak, biorę to na klatę, decyduję dzisiaj Sina. I już. Dobra, jednak Sina wygrała. No zobaczymy, okaże się potem, czy zostanie zwycięzcą, bo wygrać, a poczekaj, ja mam batinki. No <laughs> w sumie jadę, trzeba się nauczyć jakoś, że ten... Jedziemy. No, a machę założył. No tak, wiadomo, szaleje. Sina, you buy this?
Yeah.
Sina bardzo gościnną jest osobą. Tak. Dobra. A, we have to stop in the... Staniemy jeszcze w Lakim, bo... No bo tak trzeba, no. Dobra, nie wiem, gdzie jest Sina, ale... Sina! Jezu. <laughs> Sina na przecenach. <laughs> Chodź! Jezu. No dobra. Tak, jakiś coś. Ja bym wziął może takich... Bo kurczak nie jest takim łatwym produktem do obróbki, że tak powiem. W sensie na grilla i tak dalej. Nie, nie. To dużo bardziej świnina, karkówka i tak dalej. No, czyli świnina. What do you buy?
This for me. I like it.
Okej.
So this.
Что, в Кока-Коле, что ли, будем мариновать?
Nic nie mówię. Nic nie mówię, bo się nie wtrącam. I nie przeszkadzam.
10 minutes and then help you, okay?
O! Czyli jedna już się wywiązała. Dzień dobry, Nina.
А, мамулечка, мамулечка холодильник.
<laughs> Привет. Na jagodowo dzisiaj. Sina na ten. Na nie jagodowo. No nie wiem, jak to nazwać. Olek!
Я.
To już nie pokazuję, bo... <laughs> Dobra. Na razie. Hello. Everybody drink.
Today we will teach you <laughs> how to cook.
<laughs> Okay, Nina, what did you tell me just 1 minute ago?
I tell you that we gonna teach your
No, go for the bird.
friends.
You say go for the bird.
Ah, go to, yes. I offer to you go to the pet shop to show the people the birds, local birds.
Tak, tak. Tak.
It's beautiful.
To jest Sina.
Even me bought two chicken there, small decorative chicken.
Tak. Widać, ja, panie Maju, że ty nie oglądasz moich filmów.
<laughs> Ты мне не дал ссылку на свои фильмы, я не видела.
<laughs> Bo ja już i byłem w tym pet shopie, i byłem nawet gwarka, kupiłem Krzycha.
But you didn't send me the link on your YouTube channel.
I buy the bird.
That's why I don't know what you did already.
Yeah. No widać, że to już o subskrypcję w ogóle się nie pytam. To jest z grzeczności. No. Z marszu.
Dzień dobry.
<laughs>
<laughs>
Ale poczekaj, poczekaj. No i co?
No i co? I put water flower.
Teraz? Teraz? Nie rano? No dobra. W sumie lepiej teraz niż nigdy. Dobrze, my się żegnam, byliśmy u Niny i Olka, Olega?
Yeah.
Olega chyba.
Okay.
<laughs> Także żegnamy się. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do jutra.
Pozdrawiam. Nastrawiam jutro.
<laughs> Nina mówi na Dobra, dobra.
Co? Dobra, bye.
Okej.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.